Dwutygodnik lokalny Ziemia Lubańska ma już 20 lat. Gazeta towarzyszy miejscowym społecznościom lokalnym w codziennych sprawach, spełniając swoją misję. Założyciele pisma zapewne w najśmielszych snach nie przewidywali, że ich inicjatywa przetrwa tyle czasu i obchodzić będzie tak dostojny jubileusz.
Wspaniała rzecz. Doczekaliśmy 20 lat. Kiedyś mało kto się spodziewał, że tego typu inicjatywa może w ogóle dotrwać, ale dzięki pasjom ludzi, bo to tylko dzięki pasjom udało się przetrwać różne burzy, zawirowania. No i świętujemy, świętujemy z poczuciem, że tę misję informacyjną wypełniamy należycie.
Jakie było te 20 lat Ziemi Lubańskiej?
No były burzliwe to lata, bo uczyliśmy się zawodu, wchodziliśmy, poznawaliśmy teren, sfery życia i trzeba było się warsztatowo do tego przygotować. Nie zawsze byliśmy przygotowani, no i to wymagało wysiłku, czasu, no i sprawiało czasami wiele kłopotów.
Czego życzyć Ziemi Lubańskiej w czasie tego jubileuszu dwudziestolecia?
No czego życzyć? Kolejnych jubileuszy, bo to że samo się nasuwa, ale przede wszystkim dalszego takiego osadzenia w realiach społecznych, bo to jest siła gazety, że czujemy to poparcie dla prasy, dla mediów, a poza tym takiej sprzyjającej atmosfery publicznej, klimatu publicznego, kultury politycznej, która no, będzie wspierać wolność słowa, pluralizm w życiu publicznym, bo to bardzo pomaga prowadzić tego typu inicjatywy.
Początki były bardzo trudne, siermiężne, <laughs> chciałbym nawet powiedzieć, bo to były czasy właśnie takie, kiedy jeszcze nie było skanerów, nie było drukarni odpowiednich, zwłaszcza że myśmy na początku postawili sobie takie bardzo ambitne zadanie, że to ma być gazeta dużego formatu w sensie jej gabarytów, prawda? Jak ówczesny burmistrz, który proponował mi stworzenie takiej gazety, takie mi wytyczne złożył, mówi: panie Kazimierzu, to będzie gazeta taka, że jak ja sobie ją otworzę w przedziale, to mam się odsłonić od pasażera w pociągu siedzącego naprzeciwko, że to ma być gazeta, w którą łatwo się da zapakować przysłowiową butelkę wódki, czyli tu chodziło o papier, żeby było na papierze gazetowym, żeby ta gazeta była dystrybuowana, prawda, za pośrednictwem sieci handlowych, prawda. To na tamte czasy nie było łatwe. Musiałem ją, bo miałem ten zaszczyt i przyjemność ją organizować od podstaw, zarejestrować w sądzie, znaleźć właśnie taką drukarnię, która chciałaby drukować gazetę o w końcu niewielkim nakładzie.
Ale wszystko w sumie bardzo się powiodło. Pierwszy numer ośmiostronicowy był bardzo skromny. Później z biegiem lat gazeta się rozrastała, kiedy zespół okrzepł, kiedy wszyscy opanowaliśmy warsztat dziennikarski. Gazeta się, że tak powiem, rozrastała w sensie gabarytowym z 8 na 16 stron, z 16 na 24. Z początkowego miesięcznika staliśmy się dwutygodnikiem. No i tak przez te 18 lat trwamy na tym rynku, towarzyszymy i mieszkańcom przez te lata i samorządom kolejnym, które powstawały na przestrzeni tych lat, relacjonując to nasze życie codzienne.
Czego należałoby życzyć gazecie w dniu jubileuszu?
Ja myślę sobie, że przetrwania przede wszystkim, bo różnie się mówi, prawda, że mówi się, że są jakieś zapędy o zamknięciu gazety. To byłoby kuriozum, prawda, bo gazeta jest w najlepszej kondycji ze wszystkich tych lat, jakie były, bo gazeta w tej chwili się samofinansuje. Był początek taki rzeczywiście, że korzystaliśmy, kiedy jeszcze ja na początku pracowałem w gazecie, to korzystaliśmy z dotacji. Później ona na tyle zdobyła sobie popularność w szeroko rozumianym subregionie, że jest na dzisiaj samofinansującą się gazetą i w żadnym sensie nie zastąpią ją gazety internetowe, elektroniczne. Oczywiście one znakomite uzupełniają tą sferę informacyjną, natomiast nie ma to jak gazeta pachnąca, prawda, papierem, pastą drukarską, prawda. No i poza tym jej charakter taki trwały, można powiedzieć kronikarski, dokumentacyjny. Na naszej gazecie zdobyło tytuły magisterskie wielu, wielu studentów. Także jest potrzebna i nie daj Boże, żeby komu przyszedł pomysł do głowy, żeby ją zamknąć, bo to jest naprawdę chluba miasta, nie mówiąc o tym, że Domu Kultury. Który Dom Kultury wydaje taką gazetę, która znakomicie sobie radzi na tym bardzo trudnym dzisiaj rynku czytelniczym. Nasza gazeta przetrwała wszystkie zawieruchy, wszystkie złe momenty, prawda, poupadały gazety zgorzeleckie, a Ziemia trwa i ma swoich wiernych czytelników, za co bardzo serdecznie chciałbym wszystkim czytelnikom podziękować.